Witam Was serdecznie na kanale Centurion. Zwracam się do Was z pytaniem. Sami widzicie już, jaki jest tytuł, chociaż ja jeszcze nie wiem, będę musiał go wymyślić. Ale chodzi o Ka-Bar. Ostatnio, jak widzieliście, sprowadziłem tego oto Ka-Bara. To jest Ka-Bar BK9. Ka-Bar BK9, jak to by powiedzieli Amerykanie. To jest dobry nóż ogólnie, chociaż przy wczorajszych tam, jak to ktoś by chciał na siłę nazwać, testach, to on, że tak powiem, troszeczkę niekoniecznie, na niektórych być może, ale tu chodzi o to, że jakby ta jodła była połowę mniejsza, to drzazgi by szły, od razu szły. A poza tym ja byłem zmęczony trochę i jeszcze jestem, mimo że spałem 11 godzin. To jest jedno. Tutaj mam Ka-Bar BK2, albo jak to woli Ka-Bar BK2. On jest nazywany przez niektórych beczką, bo beka. Zależy jak to podejdzie. To jest takie moje kabarowe SI5, bo tak samo uczciwie grube żelastwo, sztaba i trochę roboty zrobiłem sobie nim. Oj, dawno temu, gdzieś 2 lata temu albo więcej, na kanale u mnie gdzieś tam małą opowieść zrobiłem. I ten dźwięk w tworzywo GFN wchodzący. Szkoda po prostu, że nie ma takiego, czy podobno gdzieś kydeks jest do tego, jeśli się nie mylę. Ale dobra, mniejsza z tym. Powiem, że w kapciuchu wyjmuje się całkiem, całkiem, naprawdę. Także jeszcze raz powtórzę. Pięknie się zapina do tej części nekowej. Rzep.
Tu jest rzep i pin, wzbogacenie. Oczywiście mocowanie na pasek. Ma tutaj mocowanie MOLLE, albo jak kto woli, to MOLLE attachment. I co takiego. Te noże, zresztą wyjmę sobie, bo tak wygodnie się zawsze z nożem rozmawia, że tak powiem. No i tyle. Prośba moja do Was, pytanie. Jest na YouTube film, który nazywa się The Ka-Bar Story, The Complete Documentary. To znaczy po prostu historia Ka-Bara, kompletna dokumentacja. Trwa 46 minut i 12 sekund, no i ma ponad 377 tysięcy wyświetleń. No ale to takie są tylko dane techniczne. Na moim kanale miniaturka będzie taka sama, identyczna jak na tym filmie, do którego Was nie powiem, że zachęcam, tylko tak rekomenduję, bo wyobraźcie sobie dlaczego. Wyobraźcie sobie, że jak ktoś tam na przykład, nie wiem, lubił oglądać Sherlocka Holmesa, chociaż ostatnio ktoś mi napisał na kanale, że a, nie mój klimat. Ja lubiłem najbardziej Sherlocka Holmesa z Jeremym Brettem z 80. lat. To był perfekcyjny James Bond, najlepszy. Jeżeli chodzi o spełnienie moich takich wyobrażeń, jak on powinien wyglądać z fizjonomii, z powierzchowności, chociaż to nie jest aż tak bardzo ważna sprawa. Chociaż powiem też Wam, że ten Sherlock Holmes z Robertem Downey Jr. to mi się też podobał. Muzyczkę szczególnie czasami sobie ustawiam tu na dzwonek w telefonie, co nieraz słychać. No, Hans Zimmer. Fajny klimat jest, jak sobie włączycie na YouTube Sherlock Holmes Opening Scene. Scene, czyli scena otwierająca, jak dorożką jadą. Frrrr, bębenkowy rewolwer. Siedzą takie brytole.
To jest fajny klimat. To jest taki mój bushcraft, słuchajcie, bo co to ma wspólnego z lasem, Centurionie? No chodzi o to, że chciałem wam wytworzyć taki obraz fajny, że przenosicie się w czasie i znajdujecie się w fabryce. Taka epoka wiktoriańska, taka jakaś, nie wiem, fajna, szara, usmarowana, jakaś taka przemysłowa rzeczywistość. Fani urbexu tutaj by mogliby mieć podjarki nieco, gdyby słuchali na przykład tego, co mówię, jeśli by im to odpowiadało. <clears throat> I ten film przenosi właśnie nas w czasy, jak powstawały noże Ka-Bar albo Ka-Bar, jak to woli. Jeden z modeli nazywa się USMC albo USMC, United States Marine Corps, czyli nóż piechoty morskiej Stanów Zjednoczonych podczas wojny używany. I ten sam model, dokładnie Ka-Bar 1217, do dzisiaj jest produkowany. Można gdzieś tam trafić, kupić jakiś taki wysłużony model, ale mają cały czas tą samą skórkę, tak samo wyglądają. I powiem szczerze, że chociaż ni to bushcraftowy nóż jest raczej dla żołnierzy, bo on te jelce takie to ma, nie jest dla mnie opcja. No to chroniło żołnierza, żeby mu się tam ta ręka na ostrze nie ześlizgnęła. Gdzie nam bushcraftowcom się ześlizgniemy. Ale tak po prostu do kolekcji, żeby mieć. Mam tak, żeby chodziło. Ale co do filmu. Mam do Was pytanie. Jakiś czas temu ten film polecałem, rekomendowałem w jakiś sposób, zwracałem uwagę o jego istnieniu. Czy oglądaliście? To jest niestosowne, no bo teraz ktoś się poczuje, o jeju, nie oglądałem, a ktoś powie, ja mam to gdzieś, że Centurion pyta. Ale jest taki film. Podejrzewam, że niektórzy z Was obejrzeli ten film i znają go. Ale jestem ciekawy, co byście odpowiedzieli na temat tego filmu. Czy się Wam podobał, czy nie. Jeżeli ja zrobiłem kiedyś dla Was coś fajnego, że tak powiem, i spodobało Wam się coś, co Wam się wryło do głowy jako fajna, nie wiem, rzecz, to jeśli możecie, to ostatnio, nie wiem, Centurion życzenia ma na kanale, a to Danielek, a teraz nagle odpowiedzcie mi, Czy widzieliście i co myślicie? Albo jak obejrzycie sobie w wolnej chwili, nawet jak mi za tydzień tam odpowiecie pod tym filmem, to będę się cieszył, bo biorąc pod uwagę, że ja się na przykład liczę z waszym zdaniem, a rozmowa, konwersacja polega na tym, żeby gdzieś brać pod uwagę stanowisko innych, to na przykład jak niektórzy z was powiedzieli, że noże, może nie, użytkowanie rzeczywistości leśnej, tam gdzieś pójść, zjeść, zrobić, nóż jako narzędzie, no dla mnie nóż to jest coś więcej. Jak widzicie, ja cały czas go trzymam ciągle jakoś dziwnie, robię jakieś ruchy, jak przez telefon z kimś rozmawiam, to tak mam. Ten dotyk tego ostrego. Niesamowita sprawa. W związku z tym, jeżeli moglibyście, odpowiedzcie proszę Centurionowi, czy widzieliście i czy wam się ten film podoba. To taka moja prośba. Wkrótce się zobaczymy, ponieważ będę nagrywał jeszcze jeden film. Ale cóż, jaki? Chciałbym powiedzieć wiem, ale nie powiem. No ale muszę być uczciwy i powiem wam, że nie wiem, co powiem, ale będzie to jakaś pogadanka chyba. Zebrało mi się tak trochę coś, żeby wam powiedzieć o pewnej cesze. Nie ma tutaj trapera, ani pani profesor, więc pogadanka tym razem no akurat nie z lasu, ale zauważyłem, że w jakiś sposób mroczny pokój wam się zapodobał, przyjął. Fajnie, okej, no to dobrze. Ja go traktowałem jako konieczność taką, zło konieczne, bo jednak las to las, prawda? Ale niestety te dni są jeszcze takie, wiecie jakie. Wyprawa nocna to co innego. Natomiast żebym siedział gdzieś i pogadankę robił, no to kto wie, no może wezmę tak, poustawiam i usiądę i będę gdzieś tam siedział w lesie sam i mówił. Ale jeżeli ja w tygodniu nagrywam coś fajnego dla was, no to jednak trzeba się położyć spać, wyspać, nie ganiać. No na tej zasadzie zapędzaliście mnie, trochę odespałem już. A więc jeszcze raz ponawiam pytanie. The Ka-Bar Story, The Complete Documentary. Polecam i pytam, jakie wrażenia i czy wam się podobał taki fabularyzowany film. Dlaczego? Zobaczycie, być może jeżeli wam się podobał film Nóżcraft, to być może coś w zapowiedzi padnie ciekawego. Poczekacie na to może nawet parę miesięcy. No ale cóż, sztuka nie zna kompromisów, jak mówiono na jednym filmie, ani nie patrzy na czas. A tempus fugit, a aeternitas manet. Tak zakończę. Powiem wam, że chyba się nakręciłem i sobie zobaczę jeszcze raz ten film. Dobra, jeżeli ja się nakręciłem, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że niektórzy z was też się nakręcą. Ciśnie mi się tu na usta, żeby coś jeszcze powiedzieć, ale to jest już niezwiązane z tym tematem, więc <clears throat> posłucham tutaj kolegów. <clears throat> Hał leśnych druhów oraz leśnych ludzi z tym skakaniem z tematu na temat. Więc tutaj pytanie. Napiszcie, co myślicie o tym filmie, jeśli raczycie go obejrzeć, albo już go widzieliście, to sobie możecie odświeżyć. No i cóż, kabary. Też je lubię. Zapraszam do użytkowania rzeczywistości leśnej oraz do użytkowania kanału Centurion i kanałów rekomendowanych. A biorąc pod uwagę tematykę filmu, to taki będzie obraz ostatni. Ka-Bar. Książeczkę, którą mi dorzucili do BK 9. Trzymajcie się. Dużo dobrego. Witam jeszcze raz. Słuchajcie, w trakcie zachęt do obejrzenia filmu The Ka-Bar Story, który można wpisać sobie po prostu w wyszukiwarkę YouTube. <clears throat> I wtedy mamy już film, można go oglądać. Całe 46 minut, obraz jest żyletka. Ja chcę zwrócić uwagę na to, że pod tym filmem, który teraz oglądacie, jeżeli oczywiście dotrwaliście do tego momentu, to tam pod miniaturką, pod filmem będzie właśnie miniaturka dokładnie taka sama jak tam.
Będzie link do tego filmu. No i pierwszy komentarz, który zostanie zamieszczony, to będzie mój i on będzie przypięty. Tam będzie też link do filmu The Ka-Bar Story, czyli historia Ka-Bara. Jeżeli pojawi się jakaś wypowiedź, jakiś ciekawy komentarz na temat tego filmu, który ja teraz tutaj robię, tworzę, no to oczywiście odepnę swoją i przypnę tą. A jeżeli się pojawi ciekawa wypowiedź, komentarz na temat samego filmu The Ka-Bar Story, czyli historia Ka-Bara, bo ktoś obejrzał albo drugi raz obejrzał, bo być może widział, no to ja również uczynię to samo i przypnę tego kogoś. Także to wszystko zapraszam, zachęcam. Nie mówię naprzód, tylko za mną. A, tak sobie żartuję, bo lepszy własny przykład niż wykład. Zapraszam do użytkowania tego kanału, do następnych filmów, no i co najważniejsze do lasu oraz na kanały rekomendowane.